Commandos spin-offy. Grałem tylko w jedynkę.
Komandosa?
No. Jakoś mnie ominęło te reszta. No, nie wiedziałem, że jest coś takiego jak Praetorians Imperial Glory.
No to tego akurat też nie znałem. Na pewno było jeszcze Desperados, z takich jednych większych tytułów. I Shadow Warrior, nie? Shadow Warrior bardzo, bardzo dobre tytuły. Jedyneczka zajebista, ale trudna była. Jedyneczka była bardzo trudna.
No to...
O, okej, zacznijmy ty. Jedynka była trudna, jeżeli grało się w nią tak, jak założyli sobie to twórcy, nie? Jeżeli faktycznie chodziłeś i się skradałeś i tak dalej, no to była trudna gra, faktycznie. Trzeba było się sporo tam napocić przy tym, żeby to skończyć. Ale jeżeli dojdzie się do wniosku, że w zasadzie zielony beret ma berettę, ten pistolet swój, i on bardzo dobrze wabi wrogów. Jeżeli zaczniesz grać to w ten sposób, że idziesz za róg budynku, strzelasz przed ten budynek, najbliższy strażnik tam podbiega i tego kapiszonujesz po prostu zza tego rogu, go zaklikiwujesz tym pistoletem i on pada. I jego najbliższy kolega przychodzi, żeby to sprawdzić. Jego też zaklikujesz. Przychodzi następny kolega, zaklikujesz, następny kolega, zaklikujesz <laughs> i w ten sposób idzie niestety przejść prawie że całą grę. Tam jest naprawdę masa, oczywiście są jakieś tam etapy, że tracisz broń, no to tam wtedy troszkę się trzeba bardziej napocić, ale ta trudność przychodzi w momencie, kiedy tą broń zdobywasz już, nie? I wtedy dokładnie powtarzasz ten sam schemat. Nie jesteś w stanie ich po prostu ubijać wszystkich, tak jakby wabić do jednego punktu i tam odstrzeliwać na rogu, nie? Bo zanim AI złapie, że ktoś do niego strzela, zanim się obróci, zanim tam krzyknie halt, ten szop, no to już leży dawno na ziemi rozstrzelany, nie? Więc to było dość łatwo zbrutforsować tą grę, ale jeżeli grało się tak po bożemu, tak jak przewidzieli twórcy, to jest naprawdę bardzo, bardzo dobry tytuł. Strasznie klimatyczny. Te wszystkie odzywki właśnie tam tego Bereta, tego Nurka, albo Szpiega. Uwielbiałem Szpiega z tych komandosów. Jedna z moich ulubionych postaci właśnie Szpieg i Beret. No i no tak, bo lekarz był chyba w następnych, nie? Także zdolności tych wszystkich bohaterów są na tyle różne. Jeden mógł, na przykład Beret mógł, nie wiem, zakopywać się w śniegu i był na tyle silny, że mógł zbierać zwłoki i że tam mógł jakiegoś typa, który był zastrzelony, podnieść i go schować gdzie indziej, żeby nie wzbudzał podejrzeń. Tam lekarz miał strzykawkę śmierci, że on potrafił natychmiastowo kogoś zabić i kurde, teraz nie pamiętam, czy to lekarz mógł się przebierać za inne postacie, czy nie? Chyba lekarz, nie?
Nie, szpieg.
Szpieg? Okej. No mniejsza. W każdym razie każda, nie wiem, tam na przykład nurek potrafił właśnie nurkować, nomen omen, i potrafił wyciągnąć ponton, żeby przetransportować inne postacie gracza na drugą stronę rzeki. Miał też harpun na przykład, którym to była jedyna broń, którą można było używać pod wodą.
Kurwa, aż bym se zagrał.
Tam nie wiem, saper miał na przykład sidła i mógł w odpowiednich ścieżkach od przeciwników, jeżeli się obserwowało, którędy chodzi jakiś przeciwnik, mógł położyć sidła, zakopać je w śniegu. No i przeciwnik, który wszedł w te sidła od razu umierał, wtedy szybko podbiegał beret, brał te zwłoki i no kurde, to była naprawdę bardzo dobrze zaprojektowana gra. Bardzo prosta w założeniach. Tak naprawdę no, nic specjalnie wybitnego, nic specjalnie, wiesz, żadnych rewelacji tam nie było w pomysłach, ale była tak dobrze zrealizowana. Grafika była prosta i przejrzysta. W niczym nie przeszkadzała, żeby zrozumieć całe położenie, w jakim się znajdujesz. Od razu wiedziałeś, czy w danym miejscu są jacyś przeciwnicy, czy nie. Że jedynka, dwójka, ja je razem liczę, bo one, jedynka i dwójka były bardzo zbliżone do siebie. Tam to wyglądało też troszeczkę jak Mission Pack. Tylko że troszeczkę ładniejsza była, ale generalnie sam rzut izometryczny, wszystko było niemal identyczne, nie? Także jedynka, dwójka bardzo, bardzo, bardzo dobre gry. Trójka już wprowadziła troszkę nowości. Można było na przykład, kurde, tam była na przykład taka postać snajpera, tam już były jakieś dodatkowe bariery graficzne, dodatkowe postacie chyba doszły, z tego co kojarzę. Był ten gościu, ten snajper z tym pieskiem chyba dochodził, nie? Także tam kolejne bariery były.
Na mnie nie patrz.
Jedyna gra, w której zasięg wzroku nie był taki patologicznie niski. No tak, kurde, to było też fajne, właśnie ta mechanika tego, kurde, to się jakoś nazywało, ten cone of view chyba się to określało. Można było w każdym momencie podejrzeć, był taki guziczek z takim okiem i można było tym okiem kliknąć do dowolnego przeciwnika na mapie i wtedy widzieliśmy tak jakby dwie strefy jego wzroku. Był taki czysto zielony i ten czysto zielony pokazywał, że on po prostu w tym obszarze, jeżeli znajdzie się nasza postać, to natychmiastowo zostaniemy zaatakowani, zastrzeleni, bo to jeżeli zostaliśmy wykryci, to najczęściej było quick load, bo w tym momencie cały obóz zaczyna nas szukać, otwierali do nas natychmiastowo ogień, no i generalnie robi się na tyle duży gnój, że raczej nie dało się z tego wybronić, chyba że tam jakaś końcówka gry i już tam mieliśmy jednego, dwóch typów do pokonania, no to jeszcze dało się ich zaklikać, nie? No, ale ten czysto zielony, ten taki najbliższy obszar do przeciwnika, to był natychmiastowy atak, ale później był taki zaszarzony. Jeżeli w tym zaszarzonym byliśmy na stojąco, to na przykład mogli wziąć nas na muszkę. Jeżeli przeciwnik nas zauważył, to wziął nas na muszkę i my staliśmy w miejscu. Wtedy każdy ruch powodował otwarcie ognia, ale najczęściej dało się z tego wygrzebać. Ale jeżeli w tym takim zaszarzonym, w drugim obszarze, halt, tak, <laughs> to dzisiaj jak napisałeś, ja mam ten dźwięk w głowie, nie?
I ten drugi obszar dało się uniknąć, jeżeli się poruszaliśmy na przykład czołgając się. To wtedy w obszarze, który był ten drugi obszar widzenia, ten bardziej odległy, to przeciwnicy nie widzieli nas, jeżeli byliśmy na kuckach, czy tam leżeliśmy na jakiejś powierzchni, nie? Więc dało się gdzieś tam przemknąć, jakoś tam bokiem, dało się to wykorzystać. Ale mogliśmy obserwować tylko jednego przeciwnika, więc musieliśmy w miarę dobrze zapamiętać, które strefy są chronione, a które nie. I tak dobrać timing, tak skoordynować ruchy pomiędzy tymi bohaterami, że cała akcja się udawała, że na przykład byliśmy w stanie się gdzieś prześliznąć, albo odwrócić uwagę jakiegoś gościa, bo tam, nie wiem, rzuciliśmy kamieniem na przykład w jakieś miejsce, on odwróci tam wzrok i wtedy na przykład wychodził beret i mu tam sprzedawał plombę w potylicę, albo tam, nie wiem, żenił go z kosą i gość się przewracał, nie? I musieliśmy to bardzo dobrze skoordynować z czasem i z tym, jak byli rozłożeni przeciwnicy. No i naprawdę fajny klimacik to generowało, nie? Także pierwsze trzy części Commandosów bardzo dobrze wspominam. Tego Strike Force'a już w sumie nie pamiętam, ale wiem, że w którymś momencie Commandosów próbowali przerobić na jakiegoś FPS-a i to była totalnie patologiczna przeróbka z tego, co... Nie wiem, czy to nawet nie był ten Strike Force właśnie. No i niestety na tym się zakończyła chyba seria Commandosów i jej pasmo sukcesów, ale powstały właśnie rip-offy, czy tam rip-offy, spin-offy. I pierwszym takim głośniejszym, który kojarzę, to jest właśnie Desperados. To jest generalnie Commandos, ale na Dzikim Zachodzie. I mieliśmy tam zamiast tego zielonego bereta, mieliśmy chyba gościu się chyba Cooper nazywał. No i generalnie polega dokładnie na tym samym, tylko że zamiast czasów z II wojny światowej mieliśmy Dziki Zachód i erę kowbojów, tak jakby, nie? Bardzo fajne, jeżeli komuś się podobał oryginalny Commandos, jestem w 100% przekonany, że Desperados mu się też spodoba. Wywaliło okienko z przechwytywaniem, jakby co.
Czemu?
I co? I Desperados to jest jeden, a właśnie druga część, oczywiście ten wspomniany już wcześniej Robin Hood, Legend of Sherwood. Zarąbista gra, bardzo polecam. Ale o tym się już nagadałem w poprzednim temacie, także zachęcam sobie tam przewinąć, jak ktoś potrzebuje. I trzeci spin-off, taki właśnie jeden z głośniejszych, to jest Shadow Tactics. I to jest jeszcze raz to samo co Komandosi, w ten sam sposób, w tym samym stylu, ale zrobione w czasach feudalnej Japonii. I jest naprawdę bardzo dobrze. Shadow Tactics chyba skończyłem, kurde, dwójeczkę, bo to chyba dwie części wyszły. Shadow Tactics. Już ci mówię. A nie, tylko jedna część była, okej, dobra. No i była nawet kilka razy za darmo na Gogu, na Steamie chyba też w jakichś tam śmiesznych promocjach była. Także bardzo mocno polecam. Moje taktyki. <laughs> To znaczy? Które taktyki twoje, Shadow? To jest z zaklikiwaniem typów?
No i naprawdę bardzo dobrze zrobione gry. Do dzisiaj wizualnie się totalnie bronią, bo te wszystkie tła, oczywiście tam Shadow Tactics już widzicie jest na przykład takim dość nowoczesnym 3D, ale dalej wygląda, o właśnie tu widzimy te dwie strefy wzroku, jeżeli są zaalarmowani, to na przykład zmienia się kolor tego stożka. Jeżeli nas zauważy, to jest żółty, jeżeli nas od razu atakuje, zmienia na czerwony. Widzimy też na przykład fale dźwiękowe. Jeżeli głośno biegniemy, to wokół nas pojawiają się takie kręgi, jak głośno tupiemy. Czy zaalarmujemy gościa, który jest za brzegiem, czy nie. No naprawdę fajna, fajna gra. Polecam wszystkim. Shadow Tactics też za śmieszne pieniądze jest do dostania na jakichś tam instant gamingach, więc jeżeli ktoś nie ma co robić przez majówkę, totalnie polecam. To nie jest długa gra, nie? Bo sam Shadow Tactics, ja wiem, jak się dobrze sprężysz, to powiem ci, w majówkę byś to obleciał, nie? No, także Socku, ty mówisz tylko pierwszego Commandosa miałeś
No, pamiętam, jak w to się grało, jakie to było trudne, bo to były czasy, jak grałem tylko i wyłącznie w gry szybkie akcji i tak dalej, a tu trzeba było spokojnie, powolutku, z pomyślunkiem i tak dalej.
do czynienia.
No, gra na pewno dobra i wręcz nabrałem ochoty po tym, jak zacząłeś opowiadać, zagrać sobie, no ale raczej nie zagram, bo nie na to zbieraliśmy donaty.
<laughs> Wiesz co, mogę ci udostępnić bibliotekę ze Steama, bo mam... Zaraz ci powiem, co ja tam mam. Któreś Commandosy mam na Steamie na pewno. Commandos. Mam Beyond Enemy Lines, <clears throat> Beyond the Call of Duty, dwójeczkę Men of Courage i trójeczkę Destination Berlin. Także mam pierwsze trzy Commandosy, jakbyś chciał, to ci mogę bibliotekę udostępnić.
Pomyśli się. W tej chwili gram w Fallouta. <laughs>
<laughs> No, kurde, Fallout, powiem ci, zbiera żniwa, nie? Tyle ludzi, ja sobie sam przyznam się osobiście, że ja sobie pobrałem Tacticsa. W sumie Tactics mogłem dołożyć do tej listy z grami Guilty Pleasure. No i dobra giera, no co mogę kurwa powiedzieć, no. <laughs> Robi robotę. Także tak, Commandosy, bardzo fajne wspomnienie. O, jeszcze taka ciekawostka, może opowiem moje najbardziej wyryte gdzieś tam w świadomości wspomnienie z Commandosem. Nie wiem, czy to już opowiadałem na wizji, czy nie. Ale ikonka z gry Commandos to jest taki granacik, nie? To bardzo charakterystyczna ikonka. Jeżeli się instaluje, to mamy taki granat na pulpicie. I ja w pierwszego Commandosa, jeszcze za gnoja grając na Windowsie 9.8, znalazłem demko właśnie Commandosa na którymś tam, nie wiem, Gamblerze, CD Actionie, na którymś tam płycie z demówkami. Widziałem po screenach, mówię, kurde, fajne, zainstaluję, nie?
Zainstalowałem sobie Commandosa, ograłem, usunąłem, bo w tamtych czasach demka zajmowały tam po 100, 150, 300, 500 mega, ale dysku twardego miałem niecałe 4 GB, także tam trzeba było walczyć o miejsce na dysku z każdą jedną grą.
Tak.
No i w pewnym momencie była jakaś tam kolejna demówka, pamiętam to do dzisiaj, to była właśnie ta gra z Warhammera, ta strategiczna gra turowa na heksach. Teraz, no kurde, znowu zapomniałem, jak się nazywa. Heksowa strategia z Warhammera 40 000. No nie ma tego dużo. W okolicach lat, ja wiem, 2000, może 2002, gdzieś w tych rejonach to grałem. I mówię, uwielbiam takie gry, instaluję, bo tak jakieś Panzer Generale, inne tego Europy Universalis, lubiłem tego typu gry, także instaluję, nie? No i było za mało miejsca. No to co zrobił mały Pawełek? Mały Pawełek sobie wziął, wyszukał, zrobił narzędzie wyszukiwanie. Zrobiłem puste pole było po prostu i zrobiłem znajdź wszystko. I jeżeli Windows 9.8 nie miał żadnego znaku, powiedzmy, w wyszukiwarce wpisanego, tam ci listował absolutnie wszystkie pliki, jakie były na dysku zainstalowane, nie? No i wiesz, wylistował wszystko i nie wiedziałem jeszcze, że istnieje coś takiego jak dodaj usuń programy, po prostu listowałem sobie wszystko i to, co nie używałem, to wywalałem, nie? O, kotków wbiło, podrzeć trochę Michę. No, także będziemy teraz rozmawiać razem. I co mogę? Ja i tak. I wylistowałem sobie wszystkie pliki. Nie chcę tulu. Wyszukałem sobie wszystkie pliki, no i wiesz, usuwam po kolei, nie? Widzę, że no tutaj coś tam, jakaś, nie wiem, załóżmy Diablo, tutaj jakieś tam, nie wiem, Heads. Usuwałem po prostu, wiesz, z tej wyszukiwarki te największe pliki, które kojarzyłem ikonki, kojarzyłem nazwy, no to szło out, nie? Generalnie jakiś czas ten sposób usuwania gier działał, bo miejsce się zwalniało. Oczywiście był rozpierdol na dysku, bo Windows sobie nie usuwał tych wszystkich plików, tylko ten... Ja już to z piąty raz słyszę, a... <laughs> No i generalnie Windows nie usuwał całej reszty, ale te największe pliki sobie usuwałem, jakiś czas to tam działało. No i widzę pliczek, który się nazywa CMD i ma właśnie tą ikonkę tego granata, nie? Mówię, okej, CMD, czyli skrót od Commandos, bo często te pliki były nazywane jakimiś tam skrótowcami. Mówię, okej, ikonka granatu, CMD, czyli Commandos, mówię, czyli to są Commandosi, to usunę, pogram sobie w tego Warhammera i zainstaluję sobie z powrotem Commandosy, nie? Usuwałem sobie CMD, zainstalowałem sobie Warhammera, wszystko elegancko poszło, mówię, jest dobrze, nie? Zamykam komputerek, idę rano do szkoły, wracam ze szkoły, włączam komputerek, mówię, będę dalej cisnął Warhammera, nie? No i tu się pojawiły problemy, bo okazało się, że CMD to nie był skrót od Commandos, a ikonkę granata system sobie zaczytał Z powodu powodów, nie? Nie wiadomo dlaczego. Po prostu wziął, pożyczył sobie ikonkę i ją przypisał do pliku CMD, a plik CMD, dla tych, co jeszcze nie wiedzą, do czego dąży ten temat, to jest plik rozruchowy, czy był plik rozruchowy w Windowsie 9.8. Zresztą w 9.5 i tam w następnych chyba też były CMD-ki. I był to plik systemowy, ale on nie był w żaden sposób chroniony tak jakby przez system przed usunięciem przez użytkownika. Windows stwierdził, że jeżeli chcesz, to okej, czemu nie? Nie? Ty jesteś właścicielem tego komputera, to sobie wypierdol. No i okazało się, że komputerek był niesprawny, bo się nie uruchamiał, bo mu wypierdoliłem plik rozruchowy. No i była panika. <laughs> Okazało się, że istnieje lepszy sposób na usuwanie gier. Od tamtej pory usuwam już inaczej. Koniec.
Młotkiem?
<laughs> Mam wrażenie, że <laughs> tak. Do serwisu tata wziął pod pachę komputer, poszedł, magik odczarował robota i dalej już poszło, nie? No ale to się stresu najadłem, to moje.
Błąd z losowymi ikonkami był powszechny. A co do komend, to dopiero od 2000 w górę przestali używać tego CMD.
Okay. No i podejrzewam, że teraz też są zabezpieczenia, że użytkownik nie może sobie tak po prostu wypierdolić dowolnego pliku, który sobie wyszuka, nie?
Dobra, lecimy dalej.
Melon mi się skończył.